Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale, filmie z serii Mierzymy, jestem w Reserved i mierzymy dzisiaj świąteczne i sylwestrowe kreacje i mam na sobie pierwszą stylizację, nie przedłużamy, zaczynamy. Na razie tak wiecie, mniej imprezowo, mam tutaj też bardzo eleganckie stylizacje, natomiast mam bardzo ładny sweterek, kosztuje 150 zł, ja mam tu rozmiar S i to jest taki oversize'owy sweter, ale co w nim jest piękne, to to, że on jest zakończony tutaj takim wzorem kwiatowym, bardzo ładnie to wygląda. Jest w ogóle cała seria tych rzeczy właśnie z kwiatami. Mam też tutaj taką spódniczkę, będziemy mierzyć, a ja sobie to zestawiłam, słuchajcie, z taką spódnicą cekinową z rozcięciem. Do tego mam takie czółenka bordowe i wydaje mi się, że właśnie bardzo fajnie to razem wygląda. Jeżeli chodzi o spódnicę, to ona jest tutaj zapinana z boczku na zameczek. Ja mam rozmiar L i ona kosztuje 119 zł. I ja myślę, że to właśnie bardzo fajnie razem wygląda. Bardzo fajnie. Do tej spódnicy jest jeszcze bluzka i cały ten zestaw też jest jeszcze w jednej wersji kolorystycznej, takiej ciemniejszej, ale bluzkę przymierzymy sobie do tej właśnie czerwonej spódnicy, żeby sobie to przełamać. No, co myślicie? Bardzo fajna stylizacja świąteczna. Dobra, zanim tą czerwoną spódnicę, to pokażę Wam, jak to właśnie wygląda w komplecie. No, po prostu taka robi się no, sukienka. Bardzo fajnie to wygląda, dobrą długość ma. Ja mam 1,72 m, przypominam, wszystkie moje wymiary macie w opisie pod filmem i linki do rzeczy, które mierzę również. Mamy spódniczkę z tą bluzką. No wydaje mi się, że też to właśnie bardzo fajnie wygląda, ale tu już bym założyła, wiecie co, jakieś kozaki wyższe, czarne, żeby to tak troszeczkę przełamać, no bo te buty to już tłumacz. Mam tutaj te takie czarne zwykłe, ale powiem wam szczerze, że nie chcę mi się za każdym razem ich rozpinać tych butów, więc po prostu ubramy co się da tymi butami, dobra? Tak się umówmy. No co, fajnie to wygląda. Ta spódniczka jest taka, wiecie co, z takiej dzianiny. Fajnie, bo jest dociążona przez te różyczki, więc ona bardzo fajnie się tutaj układa. Ma fajną długość i jest tutaj na gumce, więc sobie można w święta pojeść, nic tu się nie wydarzy. Kosztuje, już wam mówię, 130 zł. Ja mam eleczkę. No, kolejna fajna rzecz, słuchajcie, mam tutaj koszulę, ale ta koszula jest wyjątkowa, ma przepiękne rękawy, takie pufiaste. Ona była w dwóch wersjach kolorystycznych, ta jest taką z gaszoną czerwienią, zapinana na guziczki. Ja sobie ją tutaj wsadziłam do spódnicy, natomiast spódnica, mówiłam, że to mam MK i 139 zł, a spódniczka to jest taka króciutka spódniczka, ale też właśnie z takich kwiatków zrobiona, ona jest bardzo krótka.
Bardzo krótka. I ja mam tutaj L, kosztuje 119 zł, ale to też jest fajnie, bo tutaj mamy gumeczkę. Nie wiem, czy mam ją tył do przodu, bo tutaj mam to w takim dziwnym miejscu klipsa, ale jest naprawdę, naprawdę krótka. Ale fajnie, fajnie to wygląda razem. Ciężko mi to Wam tak o pokazać, bo tu jest mała przymierzalnia. Jak Wam się podoba? A tu mam taką bardzo nieoczywistą propozycję na święta, bo to jest sukienka w kropki i ja uważam, że to jest świetna sukienka, którą można wykorzystać w każdej porze roku, czy latem, wiosną, jesienią i zimą, tylko zmieniamy sobie obuwie i okazję. Ja spokojnie uważam, że tą sukienkę można byłoby też ubrać na wesele, dlatego że ona jest bardzo taka zwiewna, elegancka, bardzo ładny krój i jest bardzo kobieca. Fajnie wygląda też właśnie z takimi czółenkami. Będzie wyglądała fajnie z sandałami, z kozakami. Ona ma tutaj taki bardzo ładny dekolt. Tutaj jest gumeczka. Ja mam tutaj rozmiar L i ona kosztuje 230 zł. Bardzo fajna cena. Jeżeli chodzi o rękawki, to one są tutaj takie półprzeźroczyste, zakończone ściągaczem. Odcinane jest pod biustem, więc bardzo bezpieczny taki krój. I tutaj na dole jest zrobiona z takich czterech falbanek. One są na środku krótsze, na bokach dłuższe i z tyłu są długie. Ja uważam, że bardzo ładna propozycja. Można sobie te rękawki podciągnąć. No naprawdę, co myślicie? Co uważacie? Ale ja uważam, że bardzo fajna propozycja. Dobra, pora na sukienkę. Pierwsza propozycja, bardzo ciekawa, bo ona jest bordowa, ale ma czarny cekin, który się właśnie tak błyszczy, ale to nie jest jakiś taki srebrny, brzydki błysk, tylko taki delikatniejszy. I właśnie ciekawe rozwiązanie właśnie z tym czarnym cekinem, bo to spowoduje, że ta sukienka wygląda bardziej elegancko. Co prawda jest to L-ka i ona wychodzi dosyć mała, dlatego że ja ją mam taką, wiecie, zmieściłam się, ale mogłabym mieć większy luz. Jest bardzo krótka. To od razu mówię, że jest bardzo króciutka. Ona jest tu zapinana na zamek. Tu mamy takie tasiemki, żeby sobie tutaj to z tyłu zawiązać, żeby nam nie leciało. Tutaj ma troszeczkę takie wypchane ramionka, ale nie za dużo. No, bardzo ładna sukienka, ale mówię, no ona wypada delikatnie małowo. I no wiadomo, że czarny rajstop byłby to lepszy. Zaraz Wam powiem, jaka jest cena, bo nie pamiętam. Kosztuje 150 zł. Jest jeszcze jedna wersja kolorystyczna. Ta sukienka mnie zaintrygowała na wieszaku, ale chyba zabrałam za duży rozmiar, bo mam tutaj rozmiar L i ona chyba nie leży na mnie tak, jak ja bym chciała. Ona by mogła tu być jeszcze troszeczkę bardziej węższa. Węższa powinna być i ona wtedy mi ładnie tutaj chwyciła talię, może byłaby troszeczkę krótsza, wtedy się ten dół by tak troszeczkę, wiecie, podniósł do góry, no i wyglądałoby to lepiej, ale i tak nie jest źle. Ona kosztuje 180 zł, ja mam tutaj rozmiar R i po pierwsze, ona ma bardzo fajny, nowoczesny krój, bo ona też nie jest jakaś taka mega krótka, widzicie, do połowy uda. Ona ma fajne tutaj takie rękawy, które nie są zwężone, są poszerzane i tak do połowy dłoni dochodzą. Tu ma bardzo fajne zaszewki, które robią nam talię. Fajny dekolt i ona ma taki Ona jest taką delikatną pepitkę, tak to się nazywa? Chyba tak. I ma takie co gdzieniegdzie takie delikatne cekinki, co powoduje, że ona się tak pięknie mieni, ale nie tak nachalnie. Więc ja uważam, że to jest bardzo fajna, taka elegancka propozycja dla ludzi, którzy wolą jednak takie bardziej geometryczne wzory, klasykę i taki bardziej, że tak powiem, nowoczesny element. I ja myślę, że do tego właśnie takie kozaki, które są teraz takie mega modne, z szeroką cholewą, pięknie by to wyglądało. Spójrzcie. Piękne. Mam też bardziej budżetową wersję. Mam sukienkę za 130 zł i uważam, że jest bardzo fajną sukienką. Jest chyba jeszcze jedna wersja kolorystyczna, ale ja wybrałam taką malachitową, taką głęboką zieleń. Ona jest z takiego cieniutkiego, wiecie co, materiału, który się rozciąga i ma taką błyszczącą zieloną nitkę w sobie. W dodatku ma bardzo fajną długość, bo jest do kolana i ma tutaj taką zakładeczkę. Tu jest wszędzie ładnie pomarszczona, więc tu wszystko chowa, co ma schować. Natomiast jest tutaj wyżej pod szyję. Nie każdy lubi, więc daję znać. Ją się zakłada przez głowę, ona się nie rozpina, ona się mocno rozciąga. I ja mam tutaj rozmiar L. Ma fajną właśnie długość, z tyłu jest prosta. Bardzo fajna propozycja. Długi rękawek, dopasowany. Co myślicie? Znów myślałam, że trafię na coś fajnego, bo myślałam, że ta sukienka będzie dużo krótsza i ona wtedy miałaby sens. Natomiast jak ktoś nie lubi krótkich sukienek i bardzo takie grzeczne sukienki, to spoko. Natomiast jedna rzecz fajna jest w tej sukience. Aha, dobra, L-ka 160 zł, bo zapomnę. Jedna rzecz fajna jest w tej sukience, to to, że te cekiny tutaj są takimi, widzicie, frędzlami. Ona sobie chodzi i ona jest czarna, ale ten cekin jest taki bardziej bordowo-fioletowy, coś takiego. Ma fajny rękawek, bo tutaj mamy taki półtransparentny rękaw, natomiast tutaj pod spodem jest długa podszewka. No długość, aha, z tyłu ma taki fajny dekolt na plecach, natomiast uważam, że jakby był większy ten dekolt, a sukienka byłaby o tyle krótsza, to miałoby to sens. Fajniejsza by była, ale też całkiem fajna propozycja. Fajne te frędzelki. Ale musi być też coś na Sylwestra z Polsatem, albo na taki, wiecie, luźny dzień z przyjaciółmi, czy coś takiego, bo mamy tutaj t-shircik 80 zł, to jest rozmiar M na L, z takim tutaj serduszkiem z koronki. Taki pudełkowy t-shircik z dłuższym rękawkiem, bardzo fajny. Natomiast na dole mam spódnicę, która jest tutaj do połowy uda satynowa, ale na dole jest z koronki. I bardzo fajnie właśnie wygląda, czy będzie fajnie wyglądała do kowbojek, czy właśnie do kozaków, czy takich butów, czy butów na obcasie. Naprawdę bardzo fajna opcja, tylko wiecie, co się tutaj dzieje? Strasznie mi się ta koronka tutaj elektryzuje i przykleja do nóg i nie wygląda to, wiecie, tak jak powinno być pokazane. Jeżeli chodzi o spódnicę, to ona, ja mam tutaj L-kę i ona jest na gumce, a ona też jest tutaj zapinana. Natomiast cena tej spódnicy to, już Wam mówię, Ona kosztuje 150 zł. Bardzo fajna propozycja na taki luźny, międzyświąteczny czas. Mam bardzo ładną sukienkę, ale gdyby nie to, że mi się tu rajty wbijają, to byłoby ładniej, bo ona jest taka slim. Bardzo ładna ta sukienka, podoba mi się ona. Ona jest taka troszeczkę półtransparentna. Widzicie, ona ma takie miejsce, gdzie no gdzieś tam prześwituje, ale to tak delikatnie, natomiast podkreśla, jak widzicie, wszystko, co my tutaj mamy. Więc najlepiej bez rajstop, no może jakaś pończocha, albo najlepiej nic. Fajne, bo jest taka maxi ta spódnica i ona ma właśnie taki bardzo ładny wzór na sobie, widzicie? Bardzo, o, widzicie? Right. <laughs> Ładny dekolt, bardzo ładny taki rękawek i ona jest elastyczna, ale też jest tutaj z tyłu rozpinana na zameczek. Ma tutaj trochę luzu, no ale jak widzicie, no wszystko tutaj podkreśla, ale naprawdę bardzo ładna. Zapomniałam, że zebrałam taką fajną bluzkę, 150 zł, rozmiar, już wam mówię, 150 zł rozmiar M, przepiękna, w szampańskim kolorze. To jest taka bluzka na guziczki, ja sobie ją tutaj wsadziłam w spódnicę, no założyłam jakąkolwiek tą właśnie za kwiatuszki, żeby wam pokazać, ale to jest fajna bluzka, nawet do mam jeansów, żeby tak po prostu podkręcić trochę świąteczny klimat, ale przepiękne ma rękawy. Nie piszcie mi, że wyglądam 30 kilo więcej, bo po to jest moda, żeby się nią bawić i nie zawsze ma nam odejmować kilogramy. Czasem po prostu ma wyglądać i ma być jakimś tam naszym wyrazem, a no to jest po prostu przecudne. Spójrzcie na tą tkaninę, ona jest taka półtransparentna, przepięknie się mieni, bardzo ładnie wygląda ze spódniczką. No, piękna. No i takie największe smaczki zostawiam sobie na koniec, takie najbardziej eleganckie. Mam sobie suknię, która jest bardzo długą sukienką, jest prawie do kostki. Wróciłam do tych butów, które strasznie skrzypią. Z tyłu jest taki dosyć spory rozpierdek, dosyć spore rozcięcie. Pupa podkreślona, rozcięcie, tam widzicie podszewkę w przepięknym śmietanowym kolorze. Ja mam rozmiar L, kosztuje 230 zł. Ona się delikatnie uciąga, ale nie za dużo. Bez biustonosza, dlatego że z tyłu mamy dosyć mocno wycięte te plecki. Bardzo ładna. Ma fajny tutaj cekin, bo on jest taki delikatny, on się błyszczy, ale nie jest to wszystko jakieś takie bardzo nachalne. Bardzo ładna sukienka. Na to można zarzucić marynarkę, ubrać też kozaki, też będą fajnie wyglądały czarne kozaki i można iść w tany.
No i wisieneczka na torcie, czerwona suknia na czerwony dywan <laughs> świąteczny. Słuchajcie, ja mam tutaj rozmiar L, kosztuje 180 zł. Bardzo fajna sukienka, ona ma tutaj takie pętelki. Natomiast ja też ją założyłam bez biustonosza, ale spokojnie tutaj biustonosz może być, bo tutaj mamy na to przestrzeń. Natomiast jeżeli byście nie chciały, to tutaj jest też taki podwójny materiał w biuście, więc spoko. Wszystko się odbija, oczywiście tutaj wchodzi bezszwowa bielizna, ja dzisiaj takiej nie mam niestety, <laughs> dlatego ją widać, ale bardzo fajna długość, bo ona jest no, do kostki, dla mnie ona jest maxi na maksa, jakieś złote sandałki i no byłoby pięknie. Słyszycie, jak skrzypią te buty? No co myślicie? Fajne, co? No to możecie, wiecie, zarzucić sobie ten czerwony sweterek, który tutaj mieliśmy, żeby taki cozy klimacik, marynareczka. Pięknie. I to już dzisiaj ostatnia stylizacja. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie kciuka w górze, podbijcie ten film, zostawcie komentarz dla wsparcia i oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominął Was żadne kolejne mierzymy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa, pa!